Мы колбасим до утра, наставляет колбаса. Наставляет колбаса. Наставляет колбаса, колба, колба, колбаса. Наставляет колбаса, колба, колба, колбаса. Наставляет колбаса, колба, колба, колбаса.
Headshot.
Co kurwa?
Co za dzikusy!
Bo coś potwornego.
Sorry!
Grosz savoir vivre!
Zaczyna się!
Nawet nie mają własnego człowieka!
Tak, to się zgadza!
I wszędzie ich pełno! Są jak, jak pchły!
Nie bądź taki do przodu, bo cię sznurówki wyprzedzają.
Na psy, ale czego się spodziewać po Dalmatyńczykach?
Pierdol się.
Nie jestem od was gorsza!
<laughs> A możesz to udowodnić? Na pewno nie!
Ja? Ja nie mogę? Dalmatyńczyki mogą...
Gówno.
O, doprawdy! W takim razie na pewno świetnie wypadniesz na niedzielnym konkursie psiej etykiety.
Świetnie wypadnę? Ha! Jak go wygram! Dawkins, włącz...
Porno.
Kurwa!
Szczekać, warczeć, ujadać, skakać, jeździć na desce, ganiać za autami, napadać na listonosze, a przede wszystkim nie wolno wystawiać języka na wiatr. Nigdy.
Ha! Lista twoich specjalności.
Rej!
Skurwysynie bobrze!
Popierdoliło cię.
E, tak.
Dasz radę.
Coś ci utkwiło w gardle? Patrz i ucz się. Uwaga, meta!
Wzywałaś nas? Witaj, piękna. Może.
Doli?
Headshot.
E, Okej. Trochę swędzi, ale...
No i cześć.
A! A!
Wow, siostra, no elegancja Francja. A, a, pamiętaj, nie wolno warczeć.
Ojej, jesteś nowa.
To ja, Dolly Dalmatyńczyk.
Dealer Władek.
Ona jest pedałem, właśnie się dowiedziałem.
Pokonam tę wredną snopkę.
Zawsze
Łokieć, pięta, dwa browary, nie masz taty ani mamy, poza tym jesteś adoptowany.